Jerzy Brzęczek, urodzony w marcu 1971 roku w Truskolasach. Piłkarz występujący na pozycji pomocnika. Reprezentant kraju, wicemistrz olimpijski z 1992. Od sierpnia 2018 roku do dziś selekcjoner kadry narodowej w piłce nożnej. Jego żoną jest Marzena, z którą selekcjoner związany jest od kilkunastu lat. Mają dwóch synów, Patryka i Roberta. Robert, urodzony w 1996 roku, jest młodzieżowym reprezentantem Polski. Brzęczek jest także wujkiem innego polskiego piłkarza, Jakuba Błaszczykowskiego. Vital Heynen, urodzony w czerwcu 1969 w Meisig, belgijski siatkarz i trener. W lutym 2018 roku został selekcjonerem reprezentacji Polski w siatkówce, z którą awansował do turnieju finałowego Ligi Narodów. W 2018 roku na Mistrzostwach Świata po zwycięstwie w finale nad reprezentacją Brazylii obronił z biało-czerwonymi tytuł mistrzowski. 2 miesiące później został wybrany najlepszym trenerem Europy. Żoną selekcjonera jest Verle Heinen-Peters. Owocem tego małżeństwa są 3 córki. Bogdan Wenta, urodzony w listopadzie 1961 w Szpęgawsku, polski i niemiecki piłkarz ręczny oraz trener piłki ręcznej. Od 2018 prezydent Kielc, od 2004 do 2012 selekcjoner reprezentacji Polski w piłce ręcznej. W tej roli zadebiutował w meczu przeciwko Szwajcarii podczas Pucharu Czterech Narodów. Z reprezentacją odniósł wiele sukcesów, m.in. wicemistrzostwo świata. Od 1984 roku żonaty z Iwoną Wentą, instruktorką fitness. Mają syna Tomasza. Jego młodszy brat Eugeniusz również został piłkarzem ręcznym. Andrzej Niemczyk, urodzony w styczniu 1944 w Łodzi, siatkarz i trener, twórca sukcesów siatkarskiej reprezentacji Polski kobiet. W latach 1975-1977 po raz pierwszy prowadził drużynę narodową. Podał się do dymisji po Mistrzostwach Europy w Finlandii. W 2003 roku objął ponownie funkcję szkoleniowca reprezentacji Polski, z którą awansował na Mistrzostwa Europy, gdzie drużyna narodowa zdobyła złoty medal. Powtórzył ten sukces w 2005. Był trzykrotnie żonaty, m.in. z Barbarą Hermel-Niemczyk, reprezentantką Polski w latach 1964-1976, olimpijką, zdobywczynią brązowego medalu na Igrzyskach w Meksyku. Miał 4 córki: Małgorzatę, reprezentantkę Polski i mistrzynię Europy, Kingę, która była reprezentantką Francji w siatkówce, Saskię oraz Nataszę. Zmarł na raka 2 czerwca 2016 roku. Pogrzeb odbył się 14 czerwca. Jego urna z prochami spoczęła w Alei Zasłużonych na cmentarzu Doły w Łodzi.
Stéphane Antiga, urodzony w lutym 1976 roku w Suresnes, francuski siatkarz grający na pozycji przyjmującego. W latach 2014-2016 selekcjoner reprezentacji Polski siatkarzy. We wrześniu 2014 w meczu finałowym po zwycięstwie nad reprezentacją Brazylii odniósł swój pierwszy sukces trenerski i zdobył z reprezentacją Polski Mistrzostwo Świata. Jego żoną od wielu lat jest Stefanie Antiga. Owocem tego małżeństwa jest dwójka dzieci, syn Timotej i córka Manoline. Adam Nawałka, urodzony w październiku 1957 w Krakowie, piłkarz i trener piłkarski. W latach 2013-2018 selekcjoner reprezentacji Polski. 11 października 2015 roku po zwycięstwie nad Irlandią Nawałka wywalczył z reprezentacją Polski awans do turnieju finałowego Euro 2016. Jest jedynym polskim trenerem w historii, który pokonał seniorską reprezentację Niemiec. Od 1983 roku, po 8 latach znajomości, Nawałka jest żonaty z Katarzyną. Swoją przyszłą żonę poznał w wieku 18 lat. Jego żona zajmuje się branżą odzieżową, a także prowadzi zajęcia z aerobiku. Para nie ma dzieci. Stefan Horngacher, urodzony we wrześniu 1969 roku w Worgl, austriacki skoczek narciarski. Po zakończeniu kariery został trenerem. Od marca 2016 do marca 2019 był trenerem reprezentacji Polski w skokach narciarskich, z którą odniósł wiele sukcesów. Pod jego okiem Kamil Stoch zdobył złoty medal olimpijski na Igrzyskach w Pjongczangu w 2018, a drużynowo polska reprezentacja zdobyła brązowy medal na tych samych igrzyskach. Od 2012 roku jego żoną jest Nicole Hofmeier, która jest byłą narciarką alpejską i fizjoterapeutką niemieckiej reprezentacji skoczków narciarskich. Horngacher ma syna Andreasa z byłą małżonką Pamelą. Waldemar Fornalik, urodzony w kwietniu 1963 w Myślenicach, piłkarz i trener piłkarski, były selekcjoner reprezentacji Polski. Prowadził ten zespół podczas eliminacji do Mistrzostw Świata w 2014, w których Polska zajęła czwarte miejsce w swojej grupie. W październiku 2013, dzień po przegranym meczu z Anglią, został odwołany z funkcji selekcjonera. Jego żoną od wielu lat jest Katarzyna. Gdy się poznali, jego przyszła małżonka, która posiada wykształcenie muzyczne, grała w kościelnym chórze. Hubert Wagner, urodzony w marcu 1941 roku w Poznaniu, siatkarz i trener siatkarski, ojciec siatkarza Grzegorza Wagnera. Dwukrotnie prowadził reprezentację Polski w piłce siatkowej. Prowadzona przez niego męska drużyna zdobyła Mistrzostwo Świata w Meksyku w 1974 roku i złoty medal olimpijski w Montrealu w 1976. W Mistrzostwach Europy w 1975 roku Polacy wywalczyli srebrny medal. Po raz drugi trenował reprezentację męską w latach 1983-1985, zdobywając kolejny srebrny medal w Mistrzostwach Europy w 1983. Od 1963 do 1978 jego żoną była Danuta Kordaczuk, siatkarka, brązowa medalistka olimpijska. Owocem tego małżeństwa jest syn Grzegorz. Jego drugą żoną była Anna Baraniecka, którą poznał w czasie powstawania filmu Kat. Pobrali się w lipcu 1979 roku. Hubert Wagner zginął w wypadku samochodowym w Warszawie 13 marca 2002 roku. Przyczyną utraty panowania nad samochodem był zawał serca. Miał 61 lat. Apoloniusz Tajner, urodzony w kwietniu 1954 roku w Goleszowie, trener i działacz sportowy. Od 2006 roku pełni funkcję prezesa Polskiego Związku Narciarskiego. Ojciec sukcesów Adama Małysza, który pod wodzą Tajnera trzykrotnie z rzędu zdobył Puchar Świata, trzykrotnie Mistrzostwo Świata i jedno wicemistrzostwo oraz wygrał 49. turniej czterech skoczni, a na igrzyskach w 2002 roku zdobył brązowy i srebrny medal. W 1974 roku poślubił Aleksandrę, którą poznał w technikum mechanicznym w Ustroniu. Rozwiedli się w 2014. Mają dwoje dzieci, Tomisława, byłego reprezentanta Polski w skokach, i Dominikę, której mężem w latach 2012-2019 był piosenkarz Michał Wiśniewski. Ma wnuka Maksymiliana oraz wnuczkę Sarę. Od 2011 roku jest związany z aktorką Izabelą Podolec. Pobrali się w maju 2019 w Warszawie. Mają syna Leopolda urodzonego w 2019 roku.